Piesek ładnie przegonił. Przegonił stado, tak. Takie stado przegonił. Dobry piesek.
Cześć.
Hej, hej.
Jesteśmy tutaj u znajomych. To gospodarstwo nazywa się ZwierzOgród, bo mają dużo, dużo zwierząt, a tutaj dzisiaj zostaniemy.
Jeszcze jeden dzień, jeszcze jedną nockę tutaj.
Tak. No. No ja właśnie zbierałam się, żeby zbierać kwiaty czarnego bzu na śniadanie, bo będą kwiaty w cieście.
Dorenda robi bardzo dobre śniadanko. <laughs> No, a tak przez cały dzień generalnie postaramy się pokazać Wam tutaj okolice, co jest tu ciekawego, a na pewno coś ciekawego się, słuchajcie, znajdzie, także zostańcie z nami do końca. A ja Wam powiem, że taka gospodarka to jest coś pięknego, jest taki niesamowity kontakt z przyrodą. Tutaj zaraz obok jest las, idąc dosłownie tam Minutkę czy dwie. Wczoraj tam przejeżdżaliśmy na rowerze, bo samą końcówkę trasy zrobiliśmy taką niestandardową, zupełnie nie jakimiś publicznymi drogami, tylko takimi leśnymi traktami. No natomiast jest dużo pracy przy takiej gospodarce, no bo jednak wymaga to od człowieka jakiegoś poświęcenia. Tak jak widzieliście, Iza zajmuje się produkcją serów. Na pewno zaraz coś na ten temat też Wam opowie, ale trzeba rano wstać, wydoić kozy. No, także będzie ciekawie, na pewno Wam tutaj postaram się jak najwięcej ciekawych rzeczy pokazać. Dorenda zaraz będzie przygotowywać śniadanko. Właśnie stoję tutaj wśród kwiatów dzikiego wina, ponieważ to dzisiaj zjemy na śniadanie. Jeśli nie wiecie jeszcze jak się to robi, to musicie zobaczyć, bo Dorenda Wam na pewno to pokaże.
No, ładnie pachną, ale nie tak bardzo mocno i są tak lekkie, lekko wilgotnie jeszcze, więc pomyśleliśmy, że je położymy trochę na słońcu po prostu, bo tutaj dopiero na koniec dnia będzie troszeczkę słońca. No to pewnie jak są suche, to te pyłki bardziej mniej się lepią jakby, <laughs> więc lepiej będzie czuć, tak myślę.
My spaliśmy w starym domu, a Krzysiek, Iza i Majka mieszkają, słuchajcie, nietypowo w takiej kopułce. To jest kopułka zrobiona ze słomy. Poznajcie, to jest Maja, córka Krzyśka i Izy. I powiedz mi, gdzie my teraz jesteśmy? To jest kopułka?
Nie, teraz jesteśmy w moim pokoiku nad garażem. Ten pokoik będzie na lato i będę tutaj spała z moimi koleżankami.
A co z domkiem na drzewie? Bo miałaś mieć też domek na drzewie.
No to jest zamiast domku na drzewie, bo nie ma tutaj zbyt dobrych drzew na domek na drzewie. To znaczy jest za dużo gałęzi, nie zmieściłby się po prostu.
A jakie masz plany tutaj na rozbudowę tego pomieszczenia?
Chcę tam dać materac, tutaj stolik, tutaj będą tablice, tutaj może jakaś półka z książkami i obok materacu będzie, gdzie ma taki malutki dywanik.
Aha, a masz tutaj światło, prąd w nocy, tak?
Tak, mam prąd, mam światło, mogę zapalić stąd, a mogę także z dołu.
A, okej.
A tutaj jest także kontakt, do którego mogę coś wpiąć.
A, czyli możesz sobie ładować coś na przykład tutaj.
Tak, albo mogę wpiąć na przykład jakąś lampkę albo coś.
Super, ja myślę, że dziewczynki w twoim wieku mogą ci pozazdrościć, że masz taki swój własny, prywatny pokoik.
No tak, ale w sumie to nie będą musiały zazdrościć, bo ja się z nimi podzielę. Ale na przykład moja przyjaciółka ze szkoły bardzo jest podekscytowana tym, że tutaj u mnie jest zbudowany taki pokoik. I ja obiecałam, że kiedyś jak tutaj przyjdzie, to właśnie się tutaj pobawimy.
Fajnie zapisz.
Odpalamy traktorek i jedziemy do lasu.
Ale ptaszki śpiewają. No. Ptaszki śpiewają. W lesie jak zwykle raj. Tam się złamał, tam jest dół korzenia, zobacz. Skubany.
To czemu waszą farmę nazwaliście ZwierzOgród?
No bo są zwierzęta i jest ogród. Nie? A Maja to wymyśliła, wiesz, ona wszystko wymyśla. Wszystkie te, tak.
Majka? Tak?
Wszystkie zwierzęta mają imiona po Majce. Aż skubaniec jest.
To dąb, nie?
Tak, dąb i przesączony.
No, nie chcę iść.
Nie chcę iść, musiałbym bardziej naostrzyć sobie ją, ona jest już trochę tępa ta. Trochę małą piłę mam do tego. Normalnie kumpel przychodził, był tu kumpel do mnie, do tych większych kawałków na dole, 40 tam 5 centymetrów, ale uszkodził sobie obojczyk, no i teraz go nie wezmę. No i on, wiesz, on z dużą piłą po prostu ciął to jak masło.
A twoja piła ile ma?
No mała jest, ale poza tym już jest, on miał, wiesz, bardzo ostry ten łańcuch, ten mój już jest trochę taki, ostrzyłem go dzisiaj rano, ale to... I no, i ona tak, wiesz, dostaje w dupę na takim dębie.
Trzeba obracać po kawałku, tak?
No, a Paweł po prostu, wiesz, leciał nowym łańcuchem, dłuższym trochę.
No my tak gadu gadka, a cały wóz się uzbierał. Więc co, podjedziemy tam do góry? Nie będzie za ciężko?
Tak, teraz tak. Teraz nie, ale nie daliśmy pełnego.
Jedynka?
Nie wiem, czy pojedzie, chyba nie da rady.
No? Tak?
Jest najgorzej. Idzie! Bez reduktora! Uwaga, reduktor! Przeszedł! Reduktorek zrobił sprawę. Jest ślisko, mak padało, cały czas padało. Najzimniejszy maj, jakie globalne ocieplenie. Reduktorek.
No to udało się dojechać. Pokażę Wam tutaj jeszcze pewną ciekawostkę przy ulach. Zaraz w ogóle zajrzymy do środka, ale w międzyczasie, słuchajcie, przyleciała rójka nie z tych uli, które są tutaj, tylko jakaś obca i siedzi tam u góry. Nie wiem, czy to zobaczycie, ale spróbuję Wam to zaraz pokazać.
Ja tu mam matkę w specjalnym izolatorze, matkę, którą dołożyłem im, która... Wymieniałem matkę i ta matka siedzi teraz w specjalnym izolatorze, żeby pszczoły ją zaakceptowały, czyli żeby przesiąknęła zapachem ula i wsadzona była ramka z młodymi pszczołami, które się wykluwały dopiero, oraz matka ze świtą. I teraz te pszczoły, które się wykluły, zobaczyły od razu matkę i ją zaakceptowały, ponieważ te wszystkie mogłyby jej nie zaakceptować, bo to jest taka dosyć rójka, która no, w miarę agresywna. I teraz młode się wykluwają, widzą nową matkę, akceptują matkę, a te nie mają do niej dostępu, bo ona jest w izolatorze, odizolowana jest od nich, nie?
A świta jest, którą kupiłeś, tak?
Tak, świta razem z matką przyszła.
I teraz to otworzysz?
Nie, całkiem nie otworzę, ale uchylę tak, że zrobię na pół tutaj, że będą te pszczoły mogły już powoli z ula do niej się dostawać.
Aha, okej.
Natomiast chcę jeszcze zobaczyć, czy ona zaczęła mi już składać jajeczka, bo ona jest unasienniona.
Ile jest pszczół w takim...
W środku lata może być 50 tysięcy. Tak, a na zimę zimuje 20.
Prawda, że jak pszczoła ugryzie, to umiera?
Tylko w przypadku człowieka, bo człowiek ma tak mało w ogóle ssaków. Mamy skórę tak skonstruowaną, że nie jest w stanie żądła wyjąć, ale drugiego owada jest w stanie wielokrotnie ująć. Chodzi sobie pszczółka z numerkiem 29.
Mnie tutaj już zaatakowały przed chwilą, ale...
Tutaj, a tu wychodzi taki numerek, jest, widzisz?
Gdzie jest? A, ta niebieska, tak?
Tak, tak.
To jest matka.
To jest matka, no.
Okej. Teraz się schowała.
No ważne, że żyje, no to jest ważne, ale nie składa jajek jeszcze, to mnie martwi. Taki profesor Wojka, 92-letni, specjalista od pszczół, który mówi, że ktoś, kto nie umie bez koszuli czapki pracować przy pszczołach, ten partacz. Także ja jestem partacz, no ale Ale mnie kurde gryzą, no i on twierdzi, że wiesz, że o tej godzinie, co my teraz robimy, przerwa, pora obiadowa, nie ma w ulu pszczół z twardymi żądłami, bo tamte stare są poza, szukają, wiesz, nektar, pyłek, a w ulu są tylko młode z miękkimi. No ale właśnie cię urządliły trzy przed chwilą.
No, jedna w głowę i dwie w ręce.
No, więc ta teza się nie potwierdza.
Ale ja nie mam rękawiczek.
No ale na pewno też, że się ruszyłeś. Trzeba bardzo powoli być, gadać sobie z nimi. Uchyliłem im tu, wcześniej było zamknięte i teraz pszczoły z zewnątrz mogą wejść do środka, do tej matki. Po tygodniu, ona już tydzień była w ulu.
Ale mogą tylko wejść, czy i wyjść?
No mogą wejść i wyjść. Chodzi o to, że ale jeszcze nie tak na pełnym, czyli żeby to jeszcze tak trochę ograniczyć ten ruch, ale już coraz więcej pszczół zacznie mieć kontakt bezpośredni z matką.
Aha. A matka nie wyjdzie, bo jest za mała dziurka?
A matka nie wyjdzie.
Bo jest za mała.
Tak.
Czyli matka jest większa po prostu.
Tak, matka jest większa. I o to chodzi, że ona już w tym momencie, po tym parę dni, jeszcze parę dni i zostanie już w pełni zaakceptowana, wtedy tą ramkę wywalę, ten izolator i włożę ją bezpośrednio. I wtedy ma ruszyć pełną parą, cała naprzód. Czyli z składaniem jajek, bo one od 2 tygodni, 3 tygodni nie mają dzieci, nie? I się dlatego też troszkę denerwują. Aczkolwiek widzę, że się zrobiły takie radosne bardziej od momentu, jak matka się pojawiła. Wcześniej było gorzej.
No to w sumie zaliczyłem 4 dupnięcia, bo jeszcze mnie jedna przed chwilą tutaj ukąsiła w rękę. Ale nie zobaczycie, bo to jest... nic praktycznie nie widać. To czemu, Majka, wasze gospodarstwo nazywa się ZwierzOgród?
To dlatego... W sumie sam pomysł to właśnie ja wymyśliłam, bo nie było żadnego pomysłu na nazwanie naszej, można to nazwać, farmy.
Farmy, tak?
I ja z takiej bajki, która się nazywa ZwierzOgród, tylko tam jest ZwierzOgród.
Aha, a ty?
A to my zrobiliśmy ZwierzOgród.
ZwierzOgród.
Bo tutaj są u nas zwierzęta, no i ogród się wziął od tego, od tych pól i lasu.
I tego, że macie jeszcze jakieś warzywka, owoce i takie różne, tak?
Tak. Sery.
Sery. A jakie macie zwierzęta?
Mamy kozy, owce, osiołki, psy, koty, gęsi, kaczki, kury i to chyba wszystkie.
Kury
No i pszczoły.
i pszczoły. A to są twoje ulubione pieski, tak?
No, tak. O ta tutaj to jest moja ulubiona psina.
A to jest Kropa, to jest mamuśka, tak?
Tak, to jest Kropcia, a ta tutaj, tylko teraz akurat jedzą. No ale ta tutaj to jest całka, a ten tutaj to Borys.
A jaka to rasa, powiedz, żeby wszyscy wiedzieli.
To jest Border Collie, pies rasowy, pasterski. Kropkę właśnie kiedyś wzięliśmy, żeby nam owce pomagała zaganiać.
I pomaga, nie? Dzisiaj widzieliśmy.
Tak, pomaga, pomaga.
A później się okazało, że rodzice pomyśleli, że raz można by jej było pozwolić, żeby chociaż raz miała dzieci. No i właśnie ten wydaje się dziwny, bo normalnie jak w książkach poszuka się border collie, to właśnie będą takie czarno-białe. Ale to jest blue merle, czyli marmurkowy, bo właśnie tata taki był.
Aha. Słuchajcie, a Iza się profesjonalnie zajmuje produkcją serów. Robisz sery kozie i sery z mleka krowiego, tak?
Tak, tak.
Jaka jest różnica? Już nie mówmy o smaku, powiedzmy teraz, tylko kolor o czymś świadczy?
Tak, kolor świadczy, bo krowie sery są żółte. Z czasem nabierają coraz bardziej żółtej barwy, a kozie zostają dużo jaśniejsze.
Dużo jaśniej, okej.
Dużo jaśniejsze. Mleko krowie jest, w ogóle nawet po udoju widać, że krowie mleko jest bardziej żółte, a kozie jest białe. Inaczej te tłuszcze tam działają, inaczej to wygląda.
Mhm. Czyli co, farma ZwierzOgród, bo oprócz ogrodu, zwierząt też serki, tak?
Natomiast <laughs> no, ZwierzOgród dlatego, że są i zwierzęta, i ogród. <laughs> Natomiast sery, zacząłeś mówić o tym, że profesjonalnie, ja tak trochę się tego boję, bo nie uważam, że to jest profesjonalnie, ciągle się uczę.
Mhm.
To jest no, chyba zadanie na całe życie, żeby się ciągle uczyć.
Ale co? Masz już tutaj swoich klientów, którzy wracają do ciebie cały czas, kupują serki?
Tak, mam klientów, bardzo fajnie, bo dużo ludzi kupuje, przyjeżdża i kupuje. Czasami są to wizyty przy okazji, a czasami jak spróbują, to później chcą, żeby im wysłać.
Mhm.
Czasami ludzie się po prostu dowiedzą się albo od znajomych, albo ze stronki, że są sery, no więc chcą spróbować.
A jaka ta stronka?
To jest na Facebooku zwierzogród.różanka. Natomiast chyba dla mnie i tak jest sama frajda zrobienia jest największą taką satysfakcją. Ale też oczywiście nie ukrywajmy, że to, że ludziom smakują, to jest bardzo fajne.
Cieszysz się. I masz powtarzalne smaki, czy każdy serek jest troszeczkę inny?
Tak, mam już nie jest to tak, że jest ruletka, co wyjdzie, to będzie. Już w tym momencie wiem, że jak robię gołdę, to mniej więcej wiem, czego się spodziewać.
Mhm.
W sensie gołdę, ser w stylu gołdy, czyli cały ten proces technologiczny wygląda tak, jak przy produkcji gołdy.
Tak.
Natomiast wiadomo, że to nie będzie ten sam ser, bo choćby dlatego, że krowy jedzą co innego.
A jak ktoś by chciał kupić, to teraz ma problem, tak? Bo ty masz już zapisy, kolejkę na serki.
Głównie kozie, tak. No jest bardzo dużo chętnych na kozie sery. W związku z tym, że jest trochę alergików, jest, a też Myślę, że też jest moda trochę na kozie sery, więc ja zawsze też staram się przemycić te krowie, bo czasami ludzie słysząc krowie myślą kategorią twarogu krowiego, a jak spróbują, no to wtedy się okazuje, że to są trochę innego rodzaju sery.
Aha. Mhm. No i co, te serki zrobiłaś niedawno, ale tak naprawdę one jeszcze muszą być
Te dopiero pójdą do piwnicy, do dojrzewalni, bo one wyszły z solanki i teraz muszą dzień, dwa sobie poobsychać tutaj, żeby do piwniczki zanieść je suche, bo
do dojrzewalni. I ile proces cały trwa tak? No wiadomo, dojrzewać mogą i rok, prawda? Ale i więcej, no.
im więcej nawet. No, no.
Ale żeby już tak były, powiedzmy, smaczne, to 3 miesiące.
Bezpieczny ser mówi się o 6 tygodniach, że to jest bezpieczny ser, czyli minimum to jest 6 tygodni, bo wtedy jeśli coś jest nie tak w serze, w sensie są bakterie, które nie powinny tam się znaleźć, to one podczas dojrzewania po 6 tygodniach się ujawniają, więc wtedy rozkrawając ser widzisz, czy i smakując widzisz, czy jest ok, czy coś tam się podziało, nie?
Aha. Czy jest dobry? Mhm.
Bo robię z niepasteryzowanego mleka, więc to jest...
Czysto ekologiczny produkt.
No, przerabiam świeże mleko, więc to jest...
Mhm.
Zdarza mi się, że czasami mam z, nie wiem, z wieczornego i porannego udoju, no to wtedy pasteryzuję, ale to jest jakiś tam odsetek serów, natomiast głównie robię ze świeżego i zresztą każdy ser jest opisany, bo jest do każdego sera karta produkcji.
Aha.
<laughs>
Czyli po prostu masz tak, swoją trawę, swoje kozy i swój ser.
Swoje kozy, swoje siano, swój owies, tak, więc to w tym momencie, no nie, bo to myśmy zaczęli robić sery dla siebie, no więc to jakby zupełnie nie, zresztą no w ogóle nie używamy chemii, ani przy karmieniu zwierząt, ani przy uprawach, więc to wszystko jest tutaj tak, jakbyśmy to robili dla siebie, więc to jest zupełnie.
Żadnej chemii, prawda? Wszystko... Okej, super. Dzięki. Tak widzicie, fantastyczne miejsce, naprawdę nie można się tutaj nudzić. Zawsze jest coś do zrobienia, zawsze coś ciekawego się dzieje. Powstają pyszne, przepyszne serki. Wczoraj jedliśmy na kolację, naprawdę mega. Także zostawiam Wam tutaj adres Facebooka Zwierzogrodu. Wpadnijcie na tą stronkę, bo naprawdę warto. Powstają tam różne fajne wpisy, fajne zdjęcia. Także zostawcie też dla Izy, Krzyśka i Majki jakieś łapki w górę. No i słuchajcie, na razie się z Wami żegnamy. Myślę, że jeszcze tutaj w okolicy jest dużo ciekawych rzeczy, ale zostawimy też coś na jutro, żeby jeszcze Wam pokazać więcej. Także do zobaczenia. Pa, pa.